Ten projektor może zastąpić telewizor. Rozpakujmy go. O, jest jeszcze mniejszy karton. <laughs> Urządzenie jest kompatybilne z Xboxem i prawie wygląda jak karton od Xboxa. Jest też wsparcie dla Apple Home i AirPlaya. Worek, dokumentacja, pilot, przewód, baterie, zasilacz. Prezentuje się naprawdę elegancko. Dźwięk JBL, no i standard IMAX Enhanced. Zobacz, ile tu jest portów. Ta podstawa jest obrotowa. Podłączamy. Sprawdźmy, czy działa. Wow, ale ten obraz jest gigantyczny. Jest tu automatyczny fokus, no i korekcja trapezowa. Skonfigurujmy go. Z odległości zaledwie 60 cm może wyświetlić obraz o przekątnej 65 cali, a z odległości 6 metrów o przekątnej 300 cali. Ale jak widzisz, ja nie jestem w stanie objąć rękoma tego wielkiego obrazu. A projektor jest od ściany w odległości około 2,5 metra. Ma jasność 3000 ANSI lumenów. Obsługuje standardy HDR10 i HDR10+. I IMAX Enhanced, więc to prawdziwa gratka dla kinomaniaków. Jest też duży zakres regulacji, można obracać, a także regulować góra-dół. Gracze też będą zadowoleni, bo projektor zapewnia jakość 4K w 60 klatkach na sekundę lub 240 klatek w rozdzielczości 2K. A na środku jest subwoofer o mocy 20 W. Są też dwa inne głośniki o mocy 10 W każdy. Dźwięk dostroiła firma JBL i muszę przyznać, że jest naprawdę dobrze. I basowo, i głęboko, i czysto, no i przede wszystkim głośno. Dzięki funkcji AirPlay możesz puścić coś z telefonu albo po prostu sklonować ekran iPhone'a. A ty wybierasz telewizor czy projektor. Cena i model tego są w komentarzu.